Włóż poduszkę do worka na śmieci i zobacz, co się stanie. Każdy wie, że czyste poduszki są gwarancją dobrego snu. Często pomimo używania poszewki na poduszce pojawiają się żółte plamy od potu. Znajdują się na niej drobinki naskórka i kurzu. Taka poduszka staje się szybko siedliskiem bakterii, grzybów i roztoczy. To one powodują gorszy sen i alergie. Poduszki należy prać co kilka miesięcy. Ale co zrobić z nimi w międzyczasie? Jest prosty sposób, aby odświeżyć je w kilka minut bez konieczności prania. Wystarczy, że weźmiesz jeden worek na śmieci. Worek musi być większy niż poduszka, którą chcesz odświeżyć. Uszykuj też trochę sody oczyszczonej. Włóż poduszkę do worka na śmieci i wsyp na poduszkę sodę. Zamknij worek i potrząsaj nim, aby soda obtoczyła całą poduszkę. Obracaj worek z poduszką na wszystkie strony. Soda musi dobrze się w tym worku wymieszać. Jak zajrzysz do worka, zobaczysz i pod ręką poczujesz, że na powierzchni poduszki jest proszek. Zamknij worek z powrotem i zostaw na kilkanaście minut. W tym czasie soda zacznie działać. Soda oczyszczona neutralizuje brzydkie zapachy i pochłania nadmiar wilgoci. Po kilkunastu minutach wyjmij poduszkę z worka. Będzie na niej dużo sody. Weź odkurzacz i czystą ssawką odkurz poduszkę z sody. Zrób to dokładnie z dwóch stron. Taka poduszka będzie wolna od zanieczyszczeń, które mogły negatywnie wpływać na twoje zdrowie i sen. Bez prania będzie odświeżona. Brzydki zapach potu i wilgoci, nawet jeśli był nieznaczny, zniknie. Część plam zniknie albo wyblaknie. Twój sen znacznie się poprawi, a wystarczy na to poświęcić tylko kilka minut i odrobinę sody.